Cześć, tu Ania po godzinach. W dzisiejszym odcinku zainstalujemy sobie dwa kolejne mody do tych wszystkich, które instalowaliśmy do tej pory. I będą to Show Durability i Legendary Beasts Alpha. Teraz Wam pokażę, skąd wziąć te mody, a potem Wam jeszcze coś powiem. Ok, Show Durability 2, który stworzył NemockZans, pobieramy z takiej strony. Oczywiście w opisie do filmiku będzie podane, skąd to pobrać. I jak wejdziemy na tą stronę, to jest na Minecraft Forums, to zjeżdżamy na dół, tutaj mamy autora, zjeżdżamy na dół, o i tutaj już jest sekcja download, więc tutaj klikamy na show i stąd sobie pobieramy tego moda. Ja już pobrałam, więc nie muszę. Jak już pobraliśmy, to pobieramy sobie teraz Legendary Beast Alpha ze strony takiej. Legendary Beast Alpha stworzony przez Davidee. I z takiej strony to pobieramy też z Minecraft Forum Net. Też w opisie będzie napisane. No i po wejściu na tą stronę, o matka, jak mi to zjechało na dół. Po wejściu na tą stronę zjeżdżamy troszkę na dół i jest filmik, jest credits, donations, znowu jakiś filmik i jest takie wielkie download. I pobieramy ten filmik tutaj stąd, Alpha 162 for Minecraft 162, tutaj to here dusimy i sobie stąd pobieramy. Forge'a nie musimy, bo już mamy zainstalowanego. A to już jest na 1.5.2, którym się nie zajmujemy. Także pobieramy to stąd. Ok, i teraz powiem Wam, jakie lekkie zmiany są na moim kanale. Więc tak, po pierwsze zapraszam do odwiedzania strony społeczności na Facebooku. Link w opisie filmiku. Tam się będą pojawiały najświeższe wiadomości i takie tam różne różności. Także bywajcie tam. I druga dosyć istotna informacja to od teraz nie będę wydawała już, bo nie wiem, czy zauważyliście na moim kanale, że są wersje filmików dla osób, które mają wersję Minecrafta Premium i Non-Premium. Więc już teraz nie będę wydawała, przynajmniej na razie, <clears throat> wersji dla tych, którzy mają non-premium, ponieważ Jeżeli postępowaliście tak, jak w moich poprzednich filmikach, i tutaj też lista będzie opisana tych filmików dla non-premium w opisie filmiku, no to instalacje tych modów, które teraz będziemy instalować, są dokładnie takie same jak dla non-premium, tyle tylko, że różni się to tym, że tutaj <clears throat> wchodzimy do folderu .minecraft, a w non-premium wchodzimy do folderu non-premium i tylko tym się różni, a reszta, jak już się wejdzie do folderu .minecraft i do folderu non-premium, to reszta jest, jak widzicie, taka sama. Także nie ma co tutaj <clears throat> robić dwóch filmików naraz. Także osoby z wersją non-premium po prostu niech sobie instalują tak samo, jak my będziemy instalować na wersję premium, bo to jest to samo. Jeżeli będą jakieś różnice między instalacją między non-premium a premium, to wtedy zrobię dodatkowy filmik dla non-premium, a w tej chwili nie ma sensu po prostu. Ok. Czyli przechodzimy do instalacji Show Durability i Legendary Beasts. Otóż otwieramy, no mam nadzieję, że nie muszę przypominać, że to trzeba skopiować sobie ten działający Minecraft, zanim się jakiekolwiek zmiany zrobi, zanim się cokolwiek innego zainstaluje. Ok, wchodzimy w Minecraft, w .minecraft i w mods i przeciągamy Show Durability 1, 2. Tu do folderu mods, kopiuj tutaj. I od razu to samo zrobimy z Forge Legendary Beast. Tu przenosimy do mods. I to jest wszystko. Tak tylko się instaluje te dwa mody. Zatem wchodzimy do Minecrafta. Uruchom. Pewnie będę się musiała zalogować. O, a jednak. No i się loguję. O, od razu się zalogowało. Forge 779, play. Mam nadzieję, że się szybko otworzy. Także zainstalowaliśmy dwa kolejne mody. To teraz już powinno być chyba z 36 albo 7. Nie wiem, zobaczymy. No dalej. O, 38 modów. Możemy sobie poszukać. Zainstalowaliśmy Show Durability i Beasts Legends. Show Durability i Legends Beasts. No, gdzie jesteście, gdzie jesteście? O, Legendary Beasts są i Show Durability 2 jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, mamy nowy świat, graj w świecie.
Jesteśmy w naszym świecie i jak już widać, po lewej stronie od naszej siekierki, o, mamy okulary na sobie. Tak, mamy tu okularki. Widzicie tutaj, o, tutaj jest pokazane cała nasza zbroja, której nie mamy, dlatego jest non napisane. I mamy okularki i zobaczymy sobie, jakie mamy, ile razy możemy uderzyć siekierką. O, jeżeli nadusimy na jeden, to jest diamentowa siekiera, ma 1562 uderzenia możliwe jeszcze. Łopata ma 105, zanim się zepsuje. Żelazny kilof jeszcze 234 razy można wykorzystać. Także fajny jest to mod, bo pokazuje, ile jeszcze jest tego wszystkiego, co na sobie mamy. Dobrze, jeżeli chodzi o sterowanie tym modem, to wchodzimy w opcje, sterowanie i tutaj na dole H włącza chyba i wyłącza to i L tutaj jest z Dynamic Lights się gryzie. Także to trzeba by sobie przełożyć jakąś na inną literkę i Grave to jest tylda czy coś takiego. Także <clears throat> to nam pozwoli mieć te napisy z prawej albo z lewej strony. Gotowe. Gotowe, powrót do gry. Czyli zróbmy sobie z prawej strony, czyli tą tyldę na duszę, o i przeszło na prawą stronę. A na lewą to tutaj mi się wyłączy Dynamic Light, to przeszło na lewą, teraz jeszcze raz na L na duszę, to mi się włączy Dynamic Lights. No i to w zasadzie wszystko na temat tego modu. No i przejdźmy teraz do czegoś, czego nie lubię strasznie, ponieważ mod Legendary Beasts sprowadził na nasz świat legendarne bestie. Ja, jak wiecie, uwielbiam poziom trudności pokojowy. Zatem zanim cokolwiek, to pewnie zaopatrzę się w jakiś diamentowy miecz co najmniej. Co tutaj jeszcze? A, tutaj jeszcze pokażę Wam, że działa ten plecak, bo tutaj ktoś z widzów ma problemy z tym, więc żeby nie było, więc pokazuję, że plecak działa, nie wyłącza się gra i tak dalej. W plecaku można nawet układać. Także no działa, działa, także chłopaku po prostu musisz sobie poprawić coś. <laughs> Nie wiem co, naprawdę, trudno mi powiedzieć. Ok, E. Aha, nie no, teraz musimy sobie... O, są Fire Demon, Enderlord, Jakiś tam spirit. No są tutaj straszne jakieś moby, które będą mnie chciały pewnie zabić. Więc naprawdę się teraz boję. Więc tak, zrobimy sobie światełko, bo ja się boję takich modów. Dobra, <clears throat> tego nie będę, bo on mnie tutaj spali od razu. Fire Demon. Może weźmę sobie tego Enderlorda. Może z nim trochę wytrzymam. Ale pewnie zginę sromotnie. Ok, czyli weźmiemy sobie Enderlorda i będziemy z nim walczyć. Aha, to jeszcze muszę zrobić poziom trudności łatwy. I teraz Enderlorda sobie postawimy. O, już, już. Widzicie? Ja po prostu jestem niespotykanie... Boże, gdzie ja się obudziłam? Ach, tutaj, dobrze. Jezu, to on tu jest zaraz obok. O. No dobrze. To w takim razie już sobie wyłączę na poziom pokojowy i już go nie będzie. Widzieliście, że mod działa, także nie ma sensu tutaj się produkować i ginąć raz za razem. W każdym razie, jak widzicie, mod działa jeden i drugi, także w zasadzie to już będzie wszystko. Czyli <clears throat> zapraszam do oglądania. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. W komentarzach piszcie, co jeszcze byście chcieli, jakie inne pomocne tuty. No i jeszcze zapraszam do oglądania mojej serii Skyblock Solo. No i tam też przede wszystkim komentujcie, co mam robić. No i oczywiście wchodźcie na tego Facebooka. No to na razie wszystko. Jutro będą kolejne mody i myślę, że jeszcze dzisiaj może będzie ten kolejny odcinek Skyblocka. To pozdrawiam, do zobaczenia.
L L L L L L.